Witam wszystkich, tutaj Grodzisk i zapraszam do obejrzenia takiego nietypowego filmu, w którym to będę grał w Laddera. Tak, pomysł wziął się z tego, że na moim kanale już od dawna nie było StarCrafta, a także no, praktycznie no to tylko to, no i także to w ogóle chciałem to zrobić. Pomysł wziął się z tego, że że nie mogę streamować na żywo, ponieważ mam bardzo kiepski internet. Do tego z limitem. Dlatego nie mogę streamować na żywo, dlatego będę, no przynajmniej zrobię taki jeden cast około godziny. No tak myślę, zobaczymy jeszcze. Yy, taki cast jak ja streamuję. Od razu mówię, co się dzieje. Jest to oczywiście Liga Brązowa. Byłem w top dwa albo top trzy w srebrze. Yy, ale, o, równe dwieście pięćdziesiąt wygranych, ale wziąłem się, zdegradowałem do brązu, ponieważ zmieniam rasę. Tak, zmieniam rasę. Wcześniej grałem Protosami, a teraz gram Terranami. Dlatego, no cóż, hmm, mam dziewięćdziesiąt trzy punkty bonusowe przed chwilą. Zagrałem jeden mecz, to koleś zrobił na mnie rusha z S C V. To nie było zbyt trudne do obronienia, zwłaszcza jak ja miałem trzy S C V przewagi. No dobra, no to jedziemy. Może uda nam się te wszystkie punkty bonusowe dzisiaj zbić w tym filmie. No to tak, tak, od razu mówię. Yy, w tym filmie nie będzie żadnej muzyczki, nic, jedynie ta, jedynie muzyczka StarCraftowa, ponieważ boję się, że na YouTubie mogą zbanować mi mój film. Tak, mam dwadzieścia dwie wygrane w tej lidze, yy, ponieważ yy, nie przegrałem ani jednego, nie ponieważ, tylko właśnie nie przegrałem żadnego innego meczu. Wszystkie wygrałem. Tak, bardzo się cieszę z tego.
Co się dzieje?
Na początku ma li-, little lag.
Warty i gotowy.
No i lagi troszeczkę, ale to przez X-Splita.
Za mało minerałów.
Tak coś czuję.
E R K gotowy. Co się złe wieści? Uhu, Wystraszyłeś mnie. Co się dzieje? E R K gotowy.
Nie pamiętam, gdzie tu było się robiło. Zaraz, nie pamiętam w jakim czasie się stawiało tego
Za mało minerałów.
Supply Depota.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Pamiętam, że gdzieś około dziesiątej S C V. Reszty nie pamiętam. Kurczę, muszę sobie jakoś tą klawiaturę tak lepiej ustawić.
Potrzebne dodatkowe magazyny. Za mało minerałów.
Nie mogę tutaj budować.
Fail. Tutaj.
E R K gotowy.
Za mało minerałów.
Śmiało. Kupa roboty, co?
Coś muzyczki nie ma.
Śmiało. Kupa roboty. Śmiało.
Za mało minerałów.
E R K gotowy.
Boję się, że troszeczkę mi się tak tnie to wszystko. Przez tego X-Splita.
E R K gotowy.
Zaraz, bo jak to są zergi, to może to być tak zwany six pull rush.
A, niech będzie. Kupa roboty, co? E R K gotowy. Złe wieści?
Dobra, siedzi. Kurczę, tnie się. Gdzie ty, kolego, lecisz? Hmm, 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 hmm.
Ulepszenie opracowane.
Niezbyt to fajne jest.
Zwarty i gotowy.
Jest tutaj.
Słyszymy. Ruszaj się.
Dobra, zaraz.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? E R K
Zahaczymy o Xel'Nagę, bo już kiedyś widziałem taką fajną taktykę, że jak grał Terranami koleś, to chyba był M V P. Nie wiem, nie pamiętam do końca.
E R K gotowy.
Jeszcze nawet. Yy, grał M V P, czy jakoś takoś. To... To wziął się, przetransportował od razu na Golda. I tyle było gadania dla Zerga. Tylko to było akurat przeciwko Zerg. Ale na Terrana czemu też nie?
Kupa roboty, co?
No.
Warty i...
Nabijamy A P M.
Rozbudowa.
Stimpack i z jednego tego Maraudera. dwa S C V.
Twoje E R K są atakowane.
Kto? O, Terran. Kurczę. Serio, boję się. Boję się tych lagów. Będziemy grać typowego.
E R K gotowy.
Nie. Tutaj. No. Będziemy grać typowego y, bio. Tym razem.
Warty i gotowy.
O, zaczyna się.
Mhm.
Powiedz tylko kiedy.
Mhm. My tu, Jezu, Boże, lagi, nawet muła nie mogę trafić.
Rozbudowa ukończona.
Mułem nie mogę trafić.
Dołożyć komuś?
Się robi.
Gdzie on jest?
Rozbudowa ukończona.
Dlaczego nie?
Zaraz wyrwę chwasta.
A?
Skurczybyk, jak podszedł chamsko.
Ty tu jesteś szefem. Kupa roboty, co?
Kurczę, z takimi lagami wątpię, że zagramy więcej gier.
Aha. To twoja forsza.
Niestety.
Wydasz jakiś rozkaz?
Za mało minerałów.
Tempo, tempo, tempo!
Czas ruszać.
Szeregu, chłopaki.
Zaraz. Conclusive Shields. Takie coś. Zrobimy. Yy, rzucimy skana.
Uwaga, idzie się!
Yy, nie mam energii na drugiego, ale od czego jest Marines, który kosztuje tylko pięćdziesiąt ener-, tylko pięćdziesiąt minerałków.
Badania zakończone. Za mało minerałów.
Gotowy do akcji.
O, o!
Ciebie.
Bum, maleńka.
Panowie!
Przydałaby się nam pomoc, żebym tego nie żałował.
Badania.
Czas ruszać.
O!
Dołożyć komuś? Rewelacja. Tak jest, komandor.
A!
Jeszcze to naprawić.
Wystraszyłeś mnie! A? Warty i gotowy.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Ale to jak on takiego, takiego pusza walnął, to na pewno nie ma.
Bum, maleńka.
I tutaj też nic nie ma na pewno.
Za mało minerałów.
O Jezu, jakim ja jestem super noobem!
Za mało minerałów.
Teraz można by było zaekspować fajnie.
Dołożyć komuś?
Zaraz wyrwę chwasta. O, zaczyna się.
Ale ja nie, ja zaraz wrzucę pusza.
Tak, tak. Śmiało!
Jakiego? Zaraz tutaj mamy dwóch, tutaj trzech.
Badania zakończone.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Troszkę się tnie.
Rozwalmy coś.
To tutaj faktorka.
Zaraz wyrwę chwasta.
Za mało minerałów. Za mało minerałów.
Mhm.
Szeregu, chłopaki.
Czas ruszać. Rozwalmy coś.
Gotowy do akcji. Się robi. Tempo, tempo, tempo! Mam to. Siebie. Oczywiście. Rozkaz otrzymany.
O, jest! Muzyczka wreszcie poszła.
Za mało minerałów.
Uwaga, idzie się.
Bum, maleńka!
Czekałem na ciebie. Gotowy do akcji.
Rozbudowa ukończona.
Uwaga, idzie się.
Ma dość duża armia. Już.
Zaraz wyrwę chwasta.
Zamienimy. Ponieważ to jest noob. Taki jak ja. Ale jestem lepszym noobem. No. Ja będę miał medivaki. A ten nasz kolega miły... Nie, muła. Z powrotem. Ten nasz kolega miły nie będzie miał medivaków. On chyba nadal nie ma medivaków. On nawet nie mia, <laughs> on nawet nie ma Orbital Command. Chciałem zauważyć.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Tak.
Gotowa do startu.
Jeden medivac tutaj, znaczy się, o tutaj.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Tego załadujemy.
Gdzie są problemy? Słyszałam to.
Dobra.
Dołożyć komuś?
Ale ten medivac zrobił mu siekę tam w bazie.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Rozwalmy coś.
A! Wystraszyłeś mnie! Tak?
Czego ci panowie tutaj nie pracują?
Tempo, tempo, tempo!
O, już go nie ma.
Czas ruszać.
Czyżby się szykował do jakiegoś pusha?
Szeregu, chłopaki. Rozkaz otrzymany.
Czy może zauważył mi mojego medivaka?
Wydasz jakiś rozkaz?
To się okaże za chwileczkę, jak mi tutaj
Gotowy do akcji.
Gotowa do startu.
Jest atakowana.
zdropuje.
Niech ktoś mnie wyciągnie z tej jatki.
Wow, wow! Padłem.
Zaczyna się.
Ale to nic nie szkodzi.
Czekałem.
Mamy inne medivaki.
Co teraz?
Gotowy do akcji. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Czekam na ciebie. Przyjęłam. Szpital.
Kurczę, trzeba tą bazę
Pole minerałów wyczerpane.
drogą założyć. On już ma? Nie, nie ma.
Mów, o co chodzi.
Pole minerałów wyczerpane.
Uwaga!
Niech ktoś mnie wyciągnie z tej jatki.
Bum, maleńka!
Wykonuję zrzut.
Wydasz jakiś rozkaz?
Robi się, komandorze. Głośno i wyraźnie. Czas przybycia jedna minuta.
Zaraz wyrwę chwasta.
Potwierdzam. Jestem w drodze. W drodze.
No, zobaczymy, jak tam drop z ligi drewnianej.
Ruszam. Zrozumiałam. Łączność pięć na pięć. Słyszałam to. Ruszajmy.
Fuck.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Dropa już mu nie zrobię żadnego.
Szeregu, chłopaki.
Ale lamie. Panowie.
Tempo, tempo, tempo!
Kupa roboty, co?
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Czas ruszać. Wystarczy słowo, skarbie. O, zaczyna się.
Czekałem na ciebie.
Nie zostawiaj
Ulepszenie opracowane.
O.
E R K gotowy.
Oto was.
Czas ruszać. Zaraz wyrwę.
Lecimy.
Za mało minerałów. Pole minerałów wyczerpane.
To ja wykorzystam wizję z High Grounda.
E R K gotowy.
Dawaj! Się robi. Oczywiście. Nie mogę się doczekać. Tak jest, komandorze.
Boli jak diabli. Bum, maleńka.
Za mało minerałów.
Dawaj. Czemu nie?
Dołożyć komuś? Wydasz jakiś rozkaz? Pewnie. Tak jest, komandorze.
Zaraz wyrwę chwasta.
Za mało minerałów.
Bum, maleńka. Zaraz wyrwę chwasta.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Za mało minerałów.
Dołożyć komuś? W szeregu, chłopaki.
O, zaczyna się.
Ale to jest typowo drewniana liga.
Czas ruszać.
Przynajmniej ja tak gram. Haha.
Uwaga, idzie się.
Jestem jak pan drewno.
Warty i gotowy.
Też nie pomyślałem, żeby, żeby wybudować dwa dodatkowe baraki.
Uhu, czas godziny.
Tak.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Ze dwa medivaki i na przykład supply depot
Potrzebne
Lepiej, żebym tego nie żałował.
pobudować, nie?
Dobra.
Właśnie to jest, to są uroki drewnianej ligi
Za mało minerałów.
Robi się.
i tego, że się nie do końca zna, nie jest się obytym
Za mało minerałów.
w pewnej rasie.
Wydasz jakiś rozkaz?
Tak, dokładnie.
Za mało minerałów.
Nie wiem, czy nawet jeszcze to wrzucę.
Czekałem na ciebie.
Nie, wrzucę. Pośmiejecie się trochę.
Gotowy do akcji.
I z tego, jak mi strasznie muli.
Tempo, tempo, tempo!
Ile mam tutaj energii? Tutaj tyle energii, tutaj tyle energii.
Zaraz wyrwę chwasta.
Dobra, puszujemy.
Czekałem na ciebie.
Najprawdopodobniej mnie rozwali, ale niech im będzie.
Przyjąłem.
Pole minerałów. Rozbudowa.
Gotowa do startu.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Pole minerałów wyczerpane.
Tempo, tempo, tempo!
Ora, ora, ora.
Biorę się za to.
Rozbudowa ukończona.
W porządku.
Pita!
Tak jest. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Gotowy do akcji.
Ten komputer spowalnia grę, ponieważ X-Split.
Pole minerałów wyczerpane. Za mało minerałów.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Gotowy do akcji.
Czas ruszać.
Szeregu, chłop. Lepiej, żebym tego nie żałował. Siebie. Tempo, tempo, tempo! Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Dlaczego nie? Gotowy?
O, zaczyna się. Czas ruszać.
Tempo!
Twoje E R K są atakowane.
Niech ktoś mnie wyciągnie z tej jatki.
Lepiej, żebym tego nie żałował. Spokojnie, coś się tak napali. Uwaga, idzie się.
Niech ktoś mnie wyciągnie z tej jatki.
Dołożyć komuś?
Niech ktoś mnie wyciągnie z tej jatki.
Pole
Wydasz jakiś rozkaz?
O, zaczyna się.
Przydałaby się nam pomoc!
Rozwalmy coś.
Przydałaby się nam pomoc!
Już tylko.
Czekałem na ciebie. Lepiej, uwaga, idzie się!
Zaraz wyrwę chwasta. Czas ruszać.
Gotowy na przejażdżkę?
Dołożyć komuś? Szeregu, chłopaki. Oczywiście.
Rozwalmy coś. O, zaczyna się.
Gotowy do akcji. Masz co chciałem.
Ekran wyników, tak jest! To jest wygrana! Bardzo zlamiona, ale wygrana! Dobra, ten X-Speed strasznie spowalnia grę, ale jestem siódmy już w mojej lidze, plus dwadzieścia. Tak. <laughs> To był mecz, jak ja totalnie lamię. Tylko chciałbym się usprawiedliwić, ponieważ tutaj mi strasznie X-Split mulił. Dobra, koniec tego. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. <laughs> Napiszcie mi, co mam zrobić, żeby lepiej grać Terranem, bo na pewno oglądają mnie jacyś lepsi gracze niż brązowi sreb i, i srebrni. Na razie, cześć.